W poniedziałek publiczne przedszkole w Siewierzu zgromadziło wielu znakomitych gości, bo to miejsce szczególne.
Wszystko bowiem, co prawdziwe, przeżywa się najgłębiej w wieku przedszkolnym. Dzieje się tak dlatego, że cokolwiek się wówczas spotyka, spotyka się po raz pierwszy. To, kim jesteśmy i czym żyjemy później w wieku dojrzałym, sięga tamtych dziecięcych lat. To właśnie do tego miejsca, spod troskliwych objęć rodzica, wyrusza w wielką podróż mały człowiek. To właśnie tutaj dziecko uczy się o tym, jak żyć, co robić, jak postępować. Dziecko rozwija swoją kreatywność i wiarę w swoje możliwości.
Uroczyste otwarcie publicznego przedszkola i żłobka spotkało się z dużym uznaniem odwiedzających.
Ja ten obiekt miałam okazję oglądać moment temu. Jeszcze w czasie wakacji tutaj trwała budowa, wykończenie ostatnich pomieszczeń, a dzisiaj, dzisiaj oglądamy rzeczywiście fantastyczny obiekt. Można powiedzieć, że to jest przedszkole i żłobek na miarę dwudziestego pierwszego wieku. Daje maluchom, tym naszym najmłodszym dzieciom przedszkolnym i tym w żłobku rzeczywiście świetne warunki, gdzie mogą spędzać czas, gdzie mogą się bawić, ale także uczyć. A nauczycielom tych maluchów rzeczywiście komfortowe warunki pracy.
Spacer po przedszkolu wywarł na gościach ogromne wrażenie. Sale dydaktyczne, terapeutyczne, bawialnie i stołówka zapierały dech w piersiach. Najbardziej zadowoleni i dumni byli rodzice dzieci. Przedszkolaki wykonały między innymi piosenkę wykorzystującą elementy języka migowego.
Dziękuję, przepraszam i proszę. Trzy słówka za małe trzy grosze. I grzeczny królewicz, i grzeczna królewna znają te słówka na pewno.
Aby się dobrze działo, biskup Grzegorz Kaszak poświęcił to miejsce.
Ja nie znajduję słów w języku polskim, żeby wyrazić podziw, uznanie. Naprawdę ten, ta placówka, no to jest fantastyczna, słuchajcie. Ona jest przepiękna, funkcjonalna. Zobaczcie, jakie tu są, tu są duże, bym powiedział wręcz bardzo duże miejsca, gdzie dzieci, dzieci mogą się bawić. Jednocześnie tu jest światło. To jest bardzo mądrze wszystko przemyślane. Plac zabaw, parking, rodzice podjeżdżają bez problemu po, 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 po dzieciaków, nie? No i później też i kadra, o której słyszeliśmy, że jest bardzo dobra. Więc naprawdę robi ogromne wrażenie. Ja uważam osobiście, że to jest jedna z najwspanialszych placówek, mówimy o przedszkolach i żłobkach w Polsce.
Nowe publiczne przedszkole i żłobek to poważna inwestycja, która ma służyć najmłodszym.
To jest największa inwestycja w historii samorządu miasta i gminy Siewierz. To jest ponad siedemnaście i pół miliona.
Oczywiście, że zabiegaliśmy o środki zewnętrzne. Różnie to bywa. Na inne zadania dostaliśmy o wiele więcej środków. No te zadanie w jakiś sposób nie uzyskało zadowalającego dla mnie, dla urzędu dofinansowania. Ogromne środki finansowe przeznaczone własne samorządu miasta i gminy Siewierz. czternaście milionów złotych.
I nie lada umiejętnościami musieli się wykazać samorządowcy, żeby te środki zgromadzić, ale jak powiedział pan burmistrz, marzenia się spełniają i widzimy i słyszymy o kolejnych ambitnych marzeniach, za których realizację trzymam mocno kciuki.
Ten obiekt zrealizowany z rozmachem dobrze wróży kolejnym inwestycjom.
Plany to mamy bardzo bogate. Oczywiście, że taką standardową inwestycją, którą, do której się przygotowujemy, już niedługo rozpiszemy przetarg na wykonanie dokumentacji, to jest budowa basenu przy szkole numer jeden w Siewierzu. Ale zadań do realizacji mamy bardzo dużo. Chcemy wybudować nowoczesny dom kultury, Centrum Edukacji Ekologicznej. Zgłosiliśmy już te zadanie do środków rządowych. Duże zadanie, ponad trzydzieści cztery miliony, to jest obok parku, chcemy to wybudować. Wiele zadań. Mamy ogromny zakres modernizacji dróg na terenie miasta i gminy i wiele jeszcze obiektów dla naszych ochotniczych straży pożarnych. Chcielibyśmy jeszcze wybudować publiczny ośrodek zdrowia.
Budynek nowego przedszkola to dowód, że marzenia się spełniają.
My jesteśmy, my odejdziemy. A te kapitalne, jakże potrzebne placówki zostaną.